W Ostrowi od 9 lat hucznie obchodzimy Święto Pań za sprawą Festiwalu Zdrowia i Urody Miasto dla Kobiet. W Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji przygotowano mnóstwo atrakcji, podczas których ostrowianki mogły celebrować swoją kobiecość. Na przybyłych czekały zajęcia taneczne, warsztaty kosmetyczne i modowe, zajęcia pielęgnacyjne i wiele innych.
Witam serdecznie wszystkich przybyłych. Dziękuję serdecznie za przyjęcie zaproszenia. Dziękuję wszystkim, którzy dołożyli cegiełkę własną do organizacji tego eventu, wszystkim wystawcom, wszystkim uczestnikom, ale najbardziej i szczególnie witam Was, drogie panie, bo to Wasze święto, festiwal jest skierowany do Was. Życzę Wam wszelkiej pomyślności, jak największej ilości wolnego czasu, żeby zadbać o tą naszą festiwalową, tytułową urodę i zdrowie i Wasze wewnętrzne, duchowe piękno.
Na chętne panie czekały stoiska fryzjerek, dietetyków i kosmetyczek. Można było skorzystać z bezpłatnego badania trychologicznego włosów i głowy mikrokamerą, by sprawdzić poziom nawilżenia skóry. Swoje produkty prezentowali również lokalni wytwórcy i artyści. Festiwal nie odbyłby się bez warsztatów tanecznych. W tym roku przyjechał do Ostrowi Tomasz Barański, znany z programów takich jak You Can Dance i Taniec z Gwiazdami. Uczył ostrowianki tańców latynoskich.
Slow, slow, quick, quick, slow. Slow, slow, quick, quick, slow, slow, slow. Zmiana. Slow, slow, quick, quick, slow, slow, slow. Jeszcze raz. Dobrze. Zmiana. Lewa w przód. Prawa w tył. Lewa w przód. Slow. Spokojnie. To jedziemy. Hej! Hej! Dobrze! Prawie dobrze! Hej! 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 Ka, ka! Hej! Same! Dobrze!
Dobrze! Hej! Tak! Tak! Hej! Ha! Ha! Hej! Dobrze! Touch! Touch! Jedziesz! Hej! Hej! Owa! Super!
Te panie, które chciały poznać proste triki, jak optycznie wyszczuplić sylwetkę oraz dowiedzieć się, jak łączyć ze sobą kolory, by wyglądać młodziej i szczuplej, mogli wziąć udział w warsztatach modowych. Prowadząca Anna Och pomogła zgromadzonym paniom określić ich typy sylwetki, doradzając, po jakie ubrania sięgnąć, by ciało zawsze wyglądało atrakcyjnie. Podzieliła się również wskazówkami, jak organizować przestrzeń w swojej garderobie. Zuzanna Gruszczyńska za to zaprosiła ostrowianki na warsztaty Fast Fashion, podczas których uczyła metody odnawiania ubrań poprzez nakładanie na tkaninę specjalnej farby. Organizatorzy nie zapomnieli też o najmłodszych. Dzieci mogły bawić się z animatorami w kącikach dla młodych i pomalować sobie buzię w zabawny, kolorowy sposób. Ponadto szkoła Sigma przygotowała dla nich zajęcia z robotyki, bawiąc się kultowymi klockami Lego. Dzieci uczyły się także programowania, jednocześnie szkoląc swój angielski. Panie trenowały również taniec pod okiem finalistki szóstej edycji programu You Can Dance Pauliny Przestrzelskiej.
Przechodzę pod liną, ale do boku, tak? Czyli robię tylko tyle, hop. Okay? Czyli od głowy idę hum. Tutaj i uginam, zobaczcie, lewą nogę. Lewą nogę uginam, prawa jest prosta. Hop. Obrót, hop. Po ciele, po ciele, bum, ka, ka. Idę od lewej. Lewa, prawa, hop. Bum, tara.
Podczas warsztatów coachingowych z Agatą Violetą Bartkiewicz uczestniczki poznały drogę do kobiecego piękna. Ale nie tego piękna zewnętrznego, które jest płytkie i przemija, ale tego wewnętrznego, piękna duszy i naszej osobowości. Panie uczyły się odkrywania własnej wartości i budowania pewności siebie.
Nowością tegorocznego festiwalu, która cieszyła się dużym zainteresowaniem, były zajęcia terapeutyczne z alpakami. Te spokojne, przyjazne zwierzęta bardzo lubią przybywać w towarzystwie ludzi. Alpakoterapia świetnie sprawdza się u osób walczących z nerwicą, zaburzeniami lękowymi, depresją, ADHD czy autyzmem. Wspomaga też rozwój dzieci z zespołem Downa. Alpaki mają miękkie, puszyste i przyjemne w dotyku futro, a ich uroczy wygląd sprawia, że aż chce nam się uśmiechać. Zabawy z alpakami uspokajają, wyciszają i relaksują. Wieczorem podczas gali bukietami kwiatów podziękowano głównym organizatorkom festiwalu, Barbarze Siwek i Milenie Kozłowskiej z Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Katarzynie Kolasińskiej i Iwonie Krajewskiej ze Środowiskowego Domu Samopomocy. Podziękowania trafiły również do dyrektora Mosiru oraz do burmistrza Ostrowi oraz starosty powiatu ostrowskiego za objęcie festiwalu swoim honorowym patronatem.
To wspólny wysiłek osób indywidualnych i instytucji, energia, potrzeba współdziałania, potrzeba pracy na rzecz innych, taka odpowiedzialność za kształtowanie tej rzeczywistości, w tym tego wszystkiego, co służy osobom niepełnosprawnym, ale również tej całej atmosfery, która świetnie wiąże się właśnie z Dniem Kobiet. Udaje się nam w Ostrowi Mazowieckiej połączyć wysiłek właśnie osób indywidualnych, instytucji, tutaj mosir i Stowarzyszenie Organizacji Pozarządowej i tworzyć piękną, wspaniałą, cykliczną uroczystość.
Następnie nagrodzono laureatów konkursów organizowanych w trakcie festiwalu oraz na platformie Facebook. Można było wygrać atrakcyjne nagrody rzeczowe w postaci sprzętu AGD, zestawów kosmetyków oraz rowerów. Dziewiąty Festiwal Zdrowia i Urody Miasto dla Kobiet zakończył taneczny spektakl w reżyserii Marty Molskiej, dyrektora Miejskiego Domu Kultury w Ostrowi Mazowieckiej. Widowisko opowiada o kobietach na różnych etapach życia, zamkniętych w definiowanych przez społeczeństwo schematach. Chcą być idealne, sprostać wszystkim wyzwaniom, które stawia przed nimi współczesny świat. Każda jest inna, ale wszystkie są piękne i łączy je wspólny cel. Chcą być szczęśliwe.
Długo można by rozprawiać, czym jest prawda. Czy jedna, dwie, czy wiele ich jest, może żadna. Ustalmy zatem, żeby spory te porzucić. Niech każdy wierzy w co chce, nie rańmy swoich uczuć. Nie tak, nie tak, nie tak, nie I mnie. Komiczne i smutne cielesność przed lustrem, gdy w akcie przetrwania wybierać ubrania, popłyny daleko za tęczę, za dekolt.
Dziewczyna. Sympatia. Gąska. Białogłowa. Kokietka. Partnerka. Siksa. Płeć piękna. Panienka.
Lepsza połowa.
Niewiasta. Jej sikorka. Pani. Druga połowa.
Tak mi się nie chce, tak bardzo nie chcę, lecz kiedyś jeszcze będę sexy. Obiecuję sobie szczerze, że z popiołów wyskoczę w kieckę.
Nie mów, że nie zaufasz, nie. Przecież tyle jest do wykonania zadań. Naucz się stawiać czoła znów. Gdy zostaniesz sam, możesz najwyżej latać. Nie mów, że nie zaufasz, nie. Przecież tyle jest do wykonania zadań. Naucz się stawiać czoła znów. Gdy zostaniesz sam, możesz najwyżej latać.
Kiedy mieliśmy okazję obejrzeć premierę kilka miesięcy temu w Białymstoku, jak emocje troszeczkę opadły, pomyślałem sobie, że festiwal nie mógłby się odbyć bez tego spektaklu i mam nadzieję, że podzielają Państwo to zdanie.